Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jakąś ja wczoraj miałem przygodę. Wczoraj czytam gazetę i to nie tam jakąś tam szmatławą taką w kolorowej gazetę. Nie, nie, normalna taka prawdziwa gazeta, to jest dziennik, Gazeta Prawna, tak się nazywa. Ja ją sobie czytam. No i nagle między różnymi notatkami przeczytałem taką oto informację, że jedna siostra zakonna zapilotowała ciężarówkę na granicy polsko-ukraińską. I że zamiast darów, które tam miały być, tam były części samochodowe. Sobie myślę, rany boskie. Zakonnica zapilotowała. Myślałem, że siedziała za kierownicą te, tego tira, no ale nie. Okazało się, że ta, ta zakonnica jechała swoim osobowym samochodem przed dwoma tirami, który, z którymi dojechała na granicę ukraińską, no gdzie jest blokada. Blokada polega na tym, rolnicza blokada, rolnicy blokują, żeby nikt nie wjeżdżał, znaczy jeżeli ktoś przywozi dary dla ludności ukraińskiej, to może bez kolejki wjechać. No więc ona właśnie, ta zakonnica powiedziała, że my wieziemy dary. No i ci rolnicy tacy skonfundowani, jeden jak zobaczył z daleka już jadącą tę zakonnicę, poznał, nie wiem po czym poznał, mówi tak: wiesz co, to jest osoba duchowna, to ja się oddalam, bo ja mam dosyć osób duchownych. A dlaczego, pyta drugi rolnik. On mówi, dlatego, że mój brat w dawnych czasach, kiedy były cła na granicach i był taki przepis, że jeżeli się wiezie coś, co jest związane z kultem religijnym, to jest zwolnione z cła. No i przyjechał ksiądz na tę granicę, tak mi mój brat opowiada. Mówi, przyjechał ksiądz i z tirem pełnym, czego pełnym, pyta się ten pierwszy rolnik. No, pełnym kawy. A to kawa mielona? Nie, gdzie nie mielona? On się pyta tego księdza, ta kawa mielona? Mówi, nie, gdzie nie mielona? To na co tyle kawy? Na różańce, powiedział ten, ten, ten ksiądz. No i w tym czasie, jak on to opowiadał, podjechała ta, ta zakonnica i mówi, za mną jadą dwa tiry. Tiry, w których jest no takie to, to co potrzebne tam tym ludziom biednym na Ukrainie. No i jeden z tych stojących rolników mówi, no ale <laughs> my musimy sprawdzić, czy to, czy to prawda jest, że to, no jak, że nie, no przecież to osoba duchowna, mówi drugi do niego, mówi ci, że, że, tam, że tam są te, te dary. No tak, no ale no, duchowna, nieduchowna, ale no, no, no trzeba by sprawdzić, czy to jest to, co, co mówi osoba duchowna. Na co osoba duchowna tylko wzniosła oczy do nieba, powiedziała, Jezu, ufam Tobie. No i ten poszedł do, do tego tira. No i co tam patrzy, co tam jest? Ten drugi klęczy. Mówi, czemu ty klęczysz? Pyta go, z tego tira woła do niego. Czemu ty klęczysz? No bo osoba duchowna przyjechała. No i on tam patrzy, w tym tirze patrzy, tam odsunął taki koc, a tam mnóstwo części samochodowych. Mówi, co to jest? No, no mówi ta, no co, no, no części samochodowe, mówi zakonnica. No ale, ale co, co te części samochodowe tu robią? No, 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 no żeby bez kolejki, to myśmy myśleli, że tak, no że jakoś przejedziemy bez, bez kolejki. No, no i tak popatrzyła na tych dwóch rolników, mówi, no, no idźcie, idźcie, ofiary spełnione. No i wsiadła w samochód i, i tyle ją widzieli. Pojechała z powrotem, widzieli ją koło Przemyśla. No i jeden z ten, tych rolników mówi do drugiego, ty, ja słyszałem, jak ona do ciebie mówiła, że, że ty jesteś ofiarą. Na swoją drogą tak sobie pomyślałem, a gdyby to był ksiądz, to czy by było lepiej czy gorzej? No bo jeżeli ci faceci, którzy prowadzili te tiry, to oni co, nie wiedzieli, że co tam jest w środku w tych tirach? Przecież gdyby, gdyby nie wiedzieli, to nie byłoby im potrzebne wstawiennictwo z góry, prawda?